Amnestia 2024. Więźniowie, aresztowani oraz ich bliscy i sojusznicy, ludzie. Ujawniona obecnie kompromitacja kasty sędziów, poprzednich i obecnych, prokuratorów, prawników, organów ścigania, wymiaru niesprawiedliwości oraz prawa, ich błędy, upolitycznienie i prywatne powiązania oraz zależności powodują, że zaistniała realna szansa na znaczne skrócenie wyroków, a dla wielu na natychmiastowe wyjście na wolność, jest szansa na amnestię. Macie szansę rozpocząć jawne dbanie o wasze prawa, poglądy i interesy. Możemy to realizować wyborami lub protestami, buntami społecznymi, ale dbać o prawa ludzi będziemy już stale. Spróbujemy wywalczyć od kasty właściwe dla ludzi wasze prawa. Niedługo nastąpi maraton różnych wyborów do Sejmu i Senatu, a później samorządowe i do Parlamentu Europejskiego. Proponujemy inaugurację prawdziwej reformy wymiaru sprawiedliwości oraz poprawę praw więźniów dzięki uzyskaniu uprawnień posłów i radnych w skali całego kraju przez osoby, które faktycznie chcą reformować wymiar sprawiedliwości i zmieniać prawo, ustawy, w tym kodeks karny, na korzyść również więźniów. Z uwagi, że poprzednie władze państwowe Polski przez dziesiątki lat oraz obecne nie chcą lub nie potrafią faktycznie dbać o prawa ludzi, w tym więźniów, lub pogarszają prawa ludzi, w tym więźniów, na przykład absurdalnie zaostrzając kary, jak obecnie, oraz lekceważyli sobie nasze apele o reformę wymiaru sprawiedliwości, dlatego ich czas minął i sami będziemy reformować wymiar sprawiedliwości. Skorzystają na tym więźniowie i osoby pokrzywdzone przez dotychczasowy wymiar sprawiedliwości. Jedną z korzyści dla więźniów, jaką chcemy zrealizować po wyborach, będzie amnestia całości wyroków w lżejszych przestępstwach, np. uskazanych na kary do 5 lat pozbawienia wolności, i znaczne skrócenie wyroków dla osób z dłuższymi wyrokami, np. o połowę, w tym dla osób z dożywotnim pozbawieniem wolności, które chcemy skrócić.